Dzień dobry. Krótkie oświadczenie na temat wydarzeń, jakie miały miejsce dosłownie parę godzin temu, a mających związek z zamknięciem kanału Życie od Nowa, ale też innych kanałów wchodzących w skład konsorcjum medialnego Szpony Mafii Polska. Szanowni Państwo, wszystko wróciło do normy, czyli wszystko działa. Tutaj bardzo wielkie podziękowania tym, którzy przyczynili się w sposób bardzo skuteczny do tego, że te kanały wróciły do swojej dawnej formy. Dlatego jeszcze raz oświadczam, zapraszam na kanał Życie od Nowa, zapraszam na inne Wam znane kanały należące do konsorcjum medialnego Szpony Mafii Polska. Sytuacja, która miała miejsce, uznajmy za nie było, ale bardzo dziękuję Państwu za bardzo wielkie wsparcie w tak trudnej chwili dla nas. Ja tylko powiem, że nigdy nie gram jedną kartą, mówiąc obrazowo, nigdy nie gram jednym asem i dlatego też i w tych sytuacjach na takie okoliczności ewentualne, potencjalne robione są kopie, ale też i pewne dublowane inne tematy. Nie będę tutaj mówił szerzej, także wszystko jest ok. Szanowni Państwo, dlatego stąd moje oświadczenie, że skoro wczoraj dokonano takiego ataku na media, na wolne media, w tym i na kanał Życie od Nowa, ale też i tutaj należy wspomnieć, że ostatnimi czasy tutaj właśnie w Ciemnogrodzie, tutaj w wschodniej części Polski, gdzie Zamość bardzo dużo dokłada do starań, by wyeliminować, by zamknąć tutaj moją działalność w każdy możliwy sposób, no to po prostu takie rzeczy się zdarzają. Ale jest Warszawa, ale też są inni zwierzchnicy, którzy podjęli stosowne działania. Bardzo serdecznie dziękuję, zapraszam na kanał Życie od Nowa. Wszystko dzieje się tak, jak się dziać powinno. Do zobaczenia, dziękuję serdecznie, z wyrazami szacunku. Tadeusz Kasprzak, cześć.